Pozwólcie, że będę mówił do Was, kochani, tak jak to zaczął Janusz. Janusz mnie prosił, żeby było krótko, rzeczowo i prosto. I tak będzie. I postaram się o bardzo trudnym temacie powiedzieć jak najkrócej. A będę chciał udowodnić tezę, którą macie tutaj na, na slajdzie, że właściwie fakt, że banki i pieniądze są złodziejem naszej wolności, naszego bezpieczeństwa. Ale również będę chciał powiedzieć, jak możemy się z tego wyzwolić. Kochani, e, żyjemy w czasach, w których przepowiednia Fryderyka Bastiat sprawdziła się. On mówił tak. Gdy grabież staje się sposobem życia dla grupy ludzi żyjących w społeczeństwie, na przestrzeni czasu stworzą oni dla siebie system prawny, który usprawiedliwi ich działania i kodeks moralny, który będzie ją gloryfikował. Ją, czyli grabież. Wszyscy się ze mną zgodzicie, jeżeli powiem, że obecny system neoliberalny, jego główną jakby zasadą gospodarczą jest minimalizacja zysków, minimalizacja, przepraszam, nakładów i kosztów, maksymalizacja zysków. Czyli ideałem dla tego systemu, w którym obecnie żyjemy, jest właśnie grabież. Dlatego, że to jest minimalne nakłady i maksymalizacja zysku. Powiedziane jest tu jeszcze jedna prawda, o której żeśmy nawet wczoraj rozmawiali, o, o czym była ta najbardziej gorąca debata, że stworzą dla siebie system prawny, który będzie legalizował tę te grabież. I właśnie z takim systemem mamy obecnie do czynienia. Zapamiętajcie te słowa, bo one są dosyć istotne w kontekście pieniądza, o którym będę mówił. Kochani, o czym nie będziemy mówić? No nie będziemy mówić, bo jesteście wyjątkowo dojrzałą publicznością, więc te rzeczy, które tutaj są, to wy wiecie. Wiecie, że pieniądz nie jest suwerenny, wiecie, że jest fidustralny, czyli oparty jedynie na zaufaniu, że nie jest zakotwiczony w potencjale gospodarczym. Koleżanka tutaj zresztą mówiła, że właśnie nawet w złocie nie jest zakotwiczony. Pieniądz kreowany jest z niczego, to też wiecie. Pieniądz jest fałszywym miernikiem wartości, to też wiecie. Kredyt nie pochodzi z depozytu, też nie jest dla was szokiem, bo te, to też wiecie w tym środowisku. I kredyty, pieniądze kreowane są głównie przez banki prywatne. Jeżeli ktoś na sali tego, tego nie wie, to wystarczy, że zajrzy na naszą stronę nis kropka org kropka p l lub obejrzy Prawo do dobrobytu, lub poczyta książki Izabeli Litwin lub wejdzie na stronę Nawigatorów Jutra. Porozmawiamy o tym, co w naszym środowisku tutaj, nas wolnościowców, powinno najbardziej interesować. Porozmawiamy o tym, o wolności w kontekście pieniądza. Czy mógłbym was zapytać, kto na sali czuje się, że jest wolnym człowiekiem? Czy ktoś może podnieść rękę? Widzę. Znakomicie. Zwróćcie uwagę, że ja nie podniosłem ręki.
Bo jest coś, co ogranicza nas, naszą wolność. Kto na sali ma jakieś pieniądze przy sobie albo karty kredytowe? No wszyscy. Kto ma, kto ma konto w banku? Kto ma kredyt? A kto nie ma kredytu? Nie, świetnie. I myślicie, że jesteście wolni? Nieprawda. Nieprawda. Nawet ci, którzy nie mają, nie mają kredytu, też są uwikłani w ten system, dlatego że skumulowanych odsetek w każdym towarze i usłudze jest od trzydziestu do siedemdziesięciu procent. Najwięcej w budownictwie, ponieważ łańcuch dostaw jest najdłuższy tutaj. I skumulowane odsetki każdy, nawet kto nie wziął kredytu, i tak spłaca w podatkach. Eee, dlaczego jest tutaj pokazana figa? Bo no, tak naprawdę to figa nie jesteśmy wolni, ale to jest figa z makiem. Dlaczego z makiem? Bo z maku się robi opium. W O N Z i takie pismo medyczne Lancet opublikowało listę najbardziej groźnych, demolujących organizm narkotyków. Pierwsze trzy to są te, które są właśnie robione, robione z opium. Czwartym, ku zdziwieniu pewnie was, jest alkohol, który najbardziej demoluje relacje społeczne, najbardziej demoluje rodzinę, społeczeństwa. Jest najbardziej demolującym czynnikiem, ale jednej rzeczy tam nie ma, która powinna być na pierwszym miejscu. Pierwszym miejscem powinno zająć pieniądz, bo to pieniądz demoluje najbardziej relacje społeczne. Mówiła o tym wczoraj Teresa, która tam siedzi, że wyzwalane są najgorsze instynkty u nas, chciwość i strach. To czyni właśnie pieniądz. Ten pieniądz dłużny. Ten pieniądz dłużny powoduje, że my pożądamy go, czynimy z niego bożka, o czym mówiły tutaj koleżanki. To jest najbardziej niebezpieczny narkotyk. To jest coś, co, co, co demoluje nasze, nasze relacje. Jak to się dzieje? Dlaczego tak się, tak się dzieje? Co spowodowało, że pieniądz czyni nas, z nas niewolników? Po pierwsze, państwu skradziony został monopol emisyjny. Został skradziony paragrafem czwartym ustawy o N B P. Ograniczone to zostało do emisji tylko znaków pieniężnych, czyli banknotów i, i bilonu. A wszyscy wiecie, że większość pieniądza teraz jest pieniądzem elektronicznym. Więc tak naprawdę ta emisja jest ograniczona do minimum. Ograniczona jest jeszcze czymś więcej, ponieważ może być tylko emitowana pod rezerwy walutowe. Iza Litwin mówi, że my posługujemy się biletem, a nie pieniądzem, bo on odzwierciedla wartość koszyka walut, czyli albo, albo dolara, albo, albo euro.
Państwo i my jesteśmy zmuszani do, do używania pieniądza dłużnego, co powoduje, że państwo traci suwerenność, a my tracimy wolność. Dlaczego? Bo państwo przez zadłużenie staje się niewolnikiem korporacji, a nas czyni niewolnikami, bo zabezpieczeniem zadłużenia są nasze podatki i nasze zasoby naturalne. W ten sposób również nas zadłuża. Największą prywatyzacją w Polsce była prywatyzacja pieniądza. To jest nasz największy problem. Ten pieniądz jest sprywatyzowany. W związku z tym nie działa na naszą rzecz, tylko na korzyść prywatnych korporacji. Przymus bankowy. Tu siedzi wiele ludzi, którzy ma firmę. Spróbujcie założyć firmę i powiedzieć, ale ja nie chcę konta. Ja chcę trzymać. To, to wam nigdzie nie zarejestrują tego, tego, tej firmy, prawda? Nie założycie konta w Narodowym Banku Polskim, bo Narodowy Bank Polski ani nie jest narodowy, ani nie jest bankiem. Prawda? I, i jeszcze nie jest najprawdopodobniej polski. Totalitaryzm fiskalny. Wszyscy myślą, że być może te, ta, ta sprawa posługiwania się kontem i, i wynika z, z, z kwestii fiskalnych, że, że to potrzebne jest dla fiskusa taka informacja, jak ten obrót jest. Nie. Państwo odwrotnie jak gospodarstwo domowe, inaczej państwo najpierw wydaje, potem zarabia, potem ściąga podatki. Odwrotnie jest to w gospodarstwie. Jeżeli my chcemy w gospodarstwie domowym coś kupić, to najpierw musimy zarobić. W państwie to wygląda odwrotnie. Nie wolno tych rzeczy mylić. I teraz państwo wcale nie musi otrzymać z podatków. Państwo, jeżeli przywrócony zostanie monopol emisyjny i dla, dla państwa, czyli państwo będzie miało ten przywilej emisyjny, to może emitować pieniądz. Jeżeli tego pieniądza będzie za dużo, to w głupi sposób może go ściągać podatkami. A w mądry to dodaje do produkcji. Jeżeli ludzie mają za dużo pieniędzy, to im trzeba dać więcej towarów, więcej możliwości zakupowych. Na przykład powiedzieć, żeby inwestowali w ochronę środowiska, żeby budowali ogrody, żeby sadzili lasy, żeby prowadzili wynalazczość. W ten sposób się zwalcza inflację, w ten sposób się ściąga pieniądz z rynku. To jest mądre ściąganie z rynku, a nie podatkowe. I ostatnia rzecz, to już jest przedostatni slajd, dlaczego brak suwerennej waluty zagraża naszemu bezpieczeństwu. Teraz wojny prowadzi się w inny sposób. Teraz, jeżeli chce się jakiś naród zniewolić, to się podbija go długiem, czyli go się zadłuża, a atak na państwo robi się na jego walutę narodową.
W związku z tym e, e, rozwiązaniem tego, tego problemu na dziś, chociaż nie wszyscy się z tym, z tym zgadzają, jest kwestia e, e, waluty równoległej i waluty lokalnej, bo to nam pozwala się uchronić przed tym atakiem. Kiedy ta waluta nie jest zakotwiczona w koszyku walut, czyli jest równoległą, niewymienialną, jeżeli będzie atak na, na naszą walutę, możemy się bardzo prosto przenieść na, na waluty równoległe. I na koniec, co da na, nam wyzwolenie? Otóż wyzwolenie nam da ekonomiczny akt konstytucyjny, który wprowadza suwerenny pieniądz, obowiązek emisyjny dla Narodowego Banku Polskiego, wycenę, wycenę majątku narodowego i upublicznienie pieniądza. Co znaczy upublicznienie? Że pieniądz jest w rękach społecznych i tak zwany seniorat emisyjny należy się, się narodowi. Zwróćcie Państwo uwagę, że ten ekonomiczny akt konstytucyjny poparli, poparły trzy bardzo poważne organizacje, które się zajmują właśnie architekturą finansową. Nawigatorzy Jutra, Fundacja Jesteśmy Zmianą, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych, również najpoważniejsze periodyki, jak tam jest periodyk Polityka Polska. I na sam koniec chciałem Państwu mój ulubiony cytat. Jeżeli e, najlepszą drogą, aby przewidzieć przyszłość, to jest kreować ją. Dziękuję bardzo.